Siemaneczko, dzisiaj od bardzo dawna, od ośmiu miesięcy, pierwszy film, nie short, film. Chodzi mi o film. <clears throat> Trochę jestem przechorzały, więc nie dziwcie się, czemu tak mówię. I czekajcie, żeby był dobry wstęp. No i to jest F NAF, ten F NAF World. Wiem, że dużo nie, ale i tak za chwilę powinienem nagrać F NAF od pierwszej nocy do aż piątej. F NAF jeden oczywiście. Nie, F NAF dwa to będzie tak trudno. Jeszcze z balon śmieciem próbowałam kiedyś grać. A to jest mój skład. To są moje wszystkie animatroniki z F NAFa. Chyba ulubionym z pierwszy jest ten, ten. Tak jest. Skład mój pierwszy ten, ten, ten i ten. Tak. A mój drugi to jest to, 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 to. O, Endo dwa. Pełnoprawny animatronik. Znaczy, który... Dobra. Nie wiem, tu nic nie ma. Nie wydaje mi się, żeby tu coś było. Tu jest mało tajemnic. Tu... Dobra, myślę, że ten... Co to było? Dziwię się. Czekajcie, może w szóstce lub w piątce. Nie, w szóstce. Jak mam do niego przejść tam? Trzeba coś zrobić. Hmm. Kurde, no dajcie mi to. Dobra, zdejmę. Dobra. Nikogo nie ulepszam, ale spoko. Kurde. No dobra, tylko jak mam tam przejść? To jest co dziwne, zawalczymy sobie jeszcze z bossem. O, fajnie, boss. On jest mega trudny. No mega, nie wiem, tylko zwykły. No ale tego bossa to raczej nie zabiję tym. Nie wiem, czemu tego używam. Fajnie. Ile tych punkcików? Dobra, no to co ja mam tu zrobić? No naprawdę, widzowie, macie jakiś pomysł? Bo ja nie. Nie mam bladego pojęcia, co mam tu zrobić. Może w czwórce, bo czwórka to takie trochę rzadko. Kiedyś byłem sporo w czwartym świecie.
O tak, uwielbiam ten atak do... O, level up, level up. Dobra. W sumie wolałbym na szósty, ale na szósty nic nie ma. No się dziwię, jak tam mam przejść. Właśnie tamten skrawek. Może jakoś tak? No, tam nie ma żadnego przejścia. No to obczajmy. Dobra, pięć minut. Wystarczy w stu procentach. No to jak tu można, to tu też. Nie, nie można. Ciekawe. A tu można? Nie, nie można. Tu jedynie można. Dobra, ja tu kiedyś byłem, no ale tu nic ciekawego nie ma oprócz tego, że tam są połączone światy. Czemu tu jest? A, bo tu zawsze jest ten boss. Przypomniało mi się, to jest... To. Tu coś trzeba, nie? Tu nie można, tu też nie można. Jak tam się dostać? Ciekawe. Nie da się. Mhm. Bo tu znalazłem jedną rzecz. No, pięć minut. I o tym się skończymy, jak gdzieś do... Ile będziecie to bić? Dobra, w sumie mógłbym przezonować, ale szybciej już ginie i tak to levele wyżej. No lub coinsy. A i tak za chwilę będę robić w zwykłym F NAF jeden pięć wszystkich. A to... Nie no. Są takie teleporty, jakbyście wiedzieli. Dobra, może gdzieś dojdziemy. Tylko można tam gdzieś... To jest tak wkurzające ta mechanika. O chłopie, jak grałeś, to... To wiesz, o co chodzi, ale jak nie grałeś, to to jest najgorsze zło, które istnieje. Dobra, wchodzimy tu, dobra. Tu będzie wyjście, nam nie chodzi o wyjście.
Nie, kurde, pewnie gdzieś wyjdę tam. Już byłem, no. No to do zobaczonka.